Witajcie! W dzisiejszym odcinku przetestujemy quada, ale nie samego, tylko z przyczepką, a to dlatego, że dospawałem hak holowniczy wczoraj do niego. Tak, te silniki z Jawy 350 od zawsze słynęły z niezawodności i dużej mocy, więc cóż to na taki motor będzie jakiś skromny, dodatkowy ciężar. Chociażby w postaci takiej małej, pełnej przyczepki drzewa. A czy hak homologowany? Oczywiście nie, tak go uspawałem jak umiałem, bo akurat taki miałem. Z jednej i z drugiej strony musiałem przewrócić, kurde, całą maszynę na bok. W sumie zobaczcie, jak to wyglądało. Solidnie, solidnie, tylko z drugiej strony by pasowało spawnąć. Od spodu. A i przede wszystkim odpiąłem akumulator, żeby nie spalić instalacji. Zdjąłem klemę plusową. Zobaczymy, jak to teraz zrobić. A to ciężkie jest, kurde, dziadostwo. Mało jest paliwa w baku, to może się nie będzie wylewać. No byłoby chyba. Trochę nam tu paliwa kapie, trochę nie bardzo to wszystko. A, sypnąłem trochę piasku. Może się nic nie stanie. To z gaźnika wykapało. Ale to tyle to jest nic. Uda się. Na początku miałem takiego haka instalować. Ale to jest zbyt wartościowa rzecz, bo to jest chyba od dużego Fiata. To za dużo jest wart. I uwaga. O kurde. Już myślę, że żadnych wzmocnień nie trzeba tu dawać, to powinno wytrzymać. No ja myślę, że to się nie urwie. Co prawda homologacji nie ma na niego po tym moim spawaniu, ale cały quad nie ma homologacji, więc jest ok. Teraz taki starter pack, brzeszczot. Trzeba tę kurde kulkę trochę posmarować. No i pasuje jak złoto. Sprawdzimy wytrzymałość. Jak z dwóch stron spawy są, to nie ma szans, żeby się oderwało. No chyba, żeby lawetę z samochodem podpiąć, to może. Teraz elegancko chodzi maszyna, bo kurde gaźnik przeczyściłem. I tradycyjnie pojedziemy po drzewo. Po co w takim razie widły? Widły robią za statyw.
O to to. Tutaj by pasażer miał dobrze. Tylko te rury nawdychałby się bardzo. Ale to też ma urok. Powietrza mało w jednym kole. To jest właśnie plus tego kompresora, że trzyma w butli. Można nim podjechać i na szybko dopompować. Ale ładnie silnik Jawy pracuje, nie? Nie chcę szybko jechać, bo piły szkoda. Bo przyczepka nieresorowana i bardzo skacze. Zgasimy go, mam nadzieję, że zapali. Tylko zastanawiam się, czy to wycinać, czy jechać jeszcze dalej. Nie, pojedziemy jeszcze dalej. Pojedziemy tam, gdzie jeszcze nie byliśmy. Bo tutaj to kiedyś z wozem byliśmy. To chyba się siedzenie tłucze, a nie piła. O kurde, jak ja stąd wyjadę pod... Tu, kurde, słaba droga. Nie, kurde, tu miałem wycinać, ale to będzie ciężko stąd wyjechać. Wracamy się tam z powrotem.
Zrobiłem dość bogatą mieszankę i bardzo kopci. Kurde, mam nadzieję, że będzie chciał zapalić po tej szybkiej akcji. Trochę dzisiaj tylko weźmiemy, bo tylko kontrolnie jak się przyczepka sprawuje. O, i wszystkie cztery. Dobra, zrobię sobie chwilę przerwy. Narzucam na przyczepkę. Jak mówicie, że mała ta przyczepka? No mała, ale nic nie szkodzi. Następnym razem podpiąć większą. Na razie to taki test wytrzymałości. Mam nadzieję, że lubicie akcję drzewo. Żeby więcej weszło, to trzeba takie porobić zakładki, czy jak się to nazywa. Ale to wszystko może być na marne, jak nie będzie quad chciał zapalić. Ten pseudo-quad. No i mamy to, cała przyczepka naładowana. Teraz tylko odpalić tego gruchota. Bo już trochę tutaj postał, jak to się mówi. Co jest? Kurde, zgasiłem kamerę i akurat zapalił. Ajejku. Ale dopóki działa, trzeba jechać. Jedzie!
Coś pięknego. No i wreszcie się nie tłucze to siedzenie. Pod obciążeniem wszystko ładnie amortyzuje. Nie za szybko na tych wertepach. I tak się muszę wrócić po piłę, bo zostawiłem. Na razie na jedynce, ale zaraz dwójkę wrzucimy. O, ho, ho. Nie mogę przesadzić, bo hamulców nie ma. Trzeba o tym pamiętać. Zapnę jeszcze większą przyczepę. Przejedziemy się po piłę. I po statyw, czyli widły. A to jest luks przyczepa, bo ma resory. Ale mieszanka za bogata, kopci jak nie wiem. Przez to słabo pali. Kurde, żeby ktoś był, bo i tak robił od czasu do czasu, to bym jeszcze coś dorzucił. A tak to strach. Kurde, może nie zgaśnie? Pięknie chodzi. Jak w zdrowej jawie. Prosto z fabryki. Co, na zimnym nie jest, to można dawać. Ach. Zaraz dotkniemy cylindra, czy nie jest za gorący.
Jak? Zauważyliście kuchenkę gazową? Także. Wziąłem ją tamtym kursem, bałem się, że jak nie zapali, to będziemy świecę podgrzewać. Ale co z tego, jak nie mam klucza do świec? Może być, jeszcze nie jest tak gorąco. Dobra. Na dzisiaj starczy. O, zobaczcie, jakie niedopatrzenie z mojej strony. To niezgodnie z BHP. Ta linka powinna być zahaczona o hak. W razie jakby się odpiął. Ale piękny jest ten dźwięk. Kurde, tych tłumików. Kurde, CZ-owsko-jaworskich. I jest dwójeczka. Idzie jak zły. Wiem, wiem, czego brakuje. To jest to. O, jeszcze zagienionego w akcji trzeba zebrać. Jeszcze mamy po drodze drzewo do zabrania. Drewno. Uaa! Dobry sprzęt to i robota idzie. O! Ty dziadu! No nie ma co chwalić dnia przed zachodem słońca, ale dojechaliśmy.
Ważne, że przytargane. Dwie przyczepki. Kurde. <laughs> Co tu się porobiło? Ale żem wjechał. Niedobrze. Niedobrze, Jarek. No ale tydzień palenia w piecu będzie. O. Ale z dwóch rur się, kurde, dymi, to pracował do końca. Tylko jakoś tak słabiej. Ach. No nic, na dzisiaj to by było na tyle, także trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Na razie, cześć!